Siemanko, jestem DawideriX, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale dzisiaj. Witam was już w piątym odcinku z naszej serii Minecraft Survival. Tak jest, dzisiaj jesteśmy w naszym survivalu. Znowu, bo dobiliście 16 łapek. Ponad 16, bo ja nie sprawdzałem ostatnio, jak sprawdzałem, było 16, więc dziękuję wam za to, widzę, że wam się Minecraft podoba. Jak obiecałem, pójdziemy sobie do pewnego miejsca, czyli do wioski. Tak jest, obiecałem wam w poprzednim odcinku. Na końcu ją znalazłem. Jeśli chcecie więcej odcinków z Minecraftu, to zostawcie tutaj 17 łapek, a będzie kolejny odcineczek. Jeśli chcecie następny odcinek szybko, bo jeśli będzie tak, to wolno, to i tak nagram odcinek, bo wam się po prostu seria podoba, z czego się cieszę. Dzisiaj idziemy sobie do wioski. Tylko żeby DawideriX zapamiętał, gdzie ta wioska jest. Bierzemy sobie najpotrzebniejsze rzeczy, które nam się przydadzą w tamtym miejscu i możemy wyruszać. Dobra. Lecimy. To było w tamtą stronę. Chwila, wezmę może emeralda, bo chyba miałem. Jeśli pamiętam, no chyba, że mam dziurawą pamięć. Mam 5 emeraldów, one nam się przydadzą podczas tradowania się z wieśniakami. I tak, lecimy sobie. W poprzednim odcinku był zbugowany śnieg. Mam nadzieję, że na taki nie trafię. Lecimy sobie w tamtą stronę. Proszę bardzo, tam, gdzieś tam jest ta wioska, dlatego w tamtą stronę biegnę, bo mam nadzieję, że uda mi się ją znaleźć szybko. Ona wcale tak daleko nie była. Sobie włączę od razu F3. I idziemy chyba dobrze. Nie wiem, ludziska, ja też nie pamiętam dokładnie, gdzie to było, bo ja to nagrywam 2 dni temu. A więc no i to nie, i to było... Dobra, biegniemy. To gdzieś było, o, to gdzieś było gdzieś tam. Co ja tu znalazłem? Chwila, czy ja wróciłem do Igla? Tak, ja do Igla wróciłem, Boże. Ja w złą stronę poszedłem, dobra. Może zrobię cięcie i widzimy się, jak dojdę do bazy. Albo nie. Po prostu zrobię sobie tak.
Okej, jestem z powrotem. Chwila, mój miecz. Wyrzuciłem miecz i screenshota zrobiłem przypadkowo. Okej. Jestem z powrotem. Jak muszę zauważyć, doszedłem do naszej wioski. Tam mamy... Tak ona wygląda. To już widzieliśmy w poprzednim odcinku. Dzisiaj sobie do niej zajrzymy. Ja jeszcze sobie zrobię screena na miniaturkę. Dobra, screen na miniaturkę zrobiony. Idziemy, co my tu mamy? Mamy cave'a na dzień dobry. Tu mam, proszę bardzo, latarnię i zboże. Zobaczymy, co tu rośnie. Tu rosną ziemniaki, wezmę sobie trochę. Bo ziemniaki akurat nam się przydadzą w bazie. I marchewki. Dobra, okradniemy te pole, bo inaczej, bo potrzebne będą nam ziemniaki. Weźmiemy sobie to. Bo po prostu bez tego to nie przeżyjemy długo. No nie przeżyjemy. Dobra, okradniemy te pola. A Derek, ty złodzieju, nie kradnij. Ale w sumie, jak tak patrzeć, to bez jedzenia to my długo nie pożyjemy. Patrzcie, jak mam mało. A fajnie byłoby zacząć wsadzić. Tu mamy piec. Weźmiemy go sobie od razu. Bo jak nie wziął, ten piec nam się przyda. Co to jest? To jest domek, patrzcie. Ja w ogóle nie grałem na 1.14, tego ja nie wiem. Tutaj nie ma nic, ale przytulny dom. Tutaj mam wieśniaka, czym ty handlujesz? Dobra, wezmę tą tarczę, bo ona mi przeszkadza. Czym ty handlujesz? Aha, to jest zielony, czyli on nie handluje niczym, pamiętajcie. Zielone wieśniaki nie handlują niczym. Wezmę sobie kolejny piec hutniczy. Kolejne. Dobra, najwyżej. Pyk. Jeszcze chciałem wam powiedzieć w tym odcinku na temat serii, odnośnie tej serii, że ona się zakończy. Ona się zakończy wtedy, kiedy po prostu przyjdziemy grę, czyli kiedy ze smokiem zawalczymy. Dobra, co mamy tutaj? O, mamy pierwszy lód. To sobie oczywiście weźmiemy, bo bez luta no to kiepsko. Noc nas zastała, najgorzej, zaraz się gdzieś prześpimy tutaj na szybkości. Dobra, tutaj mamy taki mały domek, który nic nie ma. My szukamy głównie luta, żeby nie było, bo mnie tam niepotrzebne. Co to jest? Smoker, a to sobie wezmę. Krowa! Patrzcie, krowa nam się przyda. Ja sobie też niestety. Dobra, bierzemy te piece hutnicze, bo one nam się przydadzą do przepalania. Oczywiście czego przepalania? No do przepalania. O, to świnię sobie zabierzemy z powrotem, ja wam mówię. Dobra, czym ty handlujesz? Mamy farmera, który nie handluje się tak naprawdę niczym ciekawym dla nas. No wziął mi ukradł. Jak mogliście zauważyć, wziął mi ukradł, dobra. Trzeba tą wioskę obrabować raz za porządnie. To sobie weźmiemy od razu. Brewing stand, czyli stół alchemiczny od razu bierzemy. On nam się przyda na 100%. Ty nie handlujesz sobie niczym ciekawym.
Tego cię nie potrzebujemy. Nie prześpimy się w łóżku, bo są potwory, najgorzej. Dobra. Tutaj dom w ogóle lewituje. Śnieg zresztą też. W środku nie ma nic. Gość w ogóle tam śpi, nie wiadomo jak. No, ja pozdrawiam, w takim <laughs> domu mieszka, nie wiem, jak on to robi, hardcore walony. Ale jakoś żyje. Dobra, chyba wzięliśmy wszystkie rzeczy te ciekawe z tej wioski. Trochę im zostawimy tych upraw, bo mamy już wystarczająco dużo, dobra. I przy okazji sobie gwizdnę świnie, tylko że muszę się gdzieś teraz szybko przespać i chyba będzie kolejny timelapse, który będziemy świnie prowadzić do naszej bazy po prostu, bo to nie będzie trwało 5 minut. Nie no, 5 minut może będzie trwać, ale nie będzie trwało mega krótko jakoś, dobra. Bierzemy sobie świnię. Furtkę też sobie wezmę i kilka płotków. Ej, nie, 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 bij świni. Dobra, wezmę sobie 8, 9, zrobimy... Dobra, i bierzemy świnię i idziemy. Dobra, timelapse. Patrzcie, 4 świnie, idziemy.
On my own, but I don't know why you hit the road, but you don't realize I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back when you're around. I won't think twice when you are gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back. 'Cause I won't look back. I won't look back.
Okej, jestem już pod bazą, jak możecie zauważyć, przyprowadziłem świnki. Mam dokładnie 4. Tam się da jeszcze krowy uda mi się wziąć, ale nie znalazłem żadnych. Myślę, że tam są krowy, ale nie było niestety, dobra. Musimy je teraz wprowadzić do bazy. Patrzcie, marchewkę mam. Musimy teraz tutaj wprowadzić. I je zamknąć. Jak tutaj je zamkniemy, to mamy sukces, bo świnie będą zaprowadzone. Dobra, postawić nie mogę. Oj, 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 oj. Ja sobie wezmę, może zrobię to. Teraz DawideriX sobie porać. Stać, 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 stać. Tu, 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 dobra. Te świniami będzie ciężej niż myślałem. Ale trzeba je będzie tutaj niestety zamknąć na razie. Będą musiały świnie mieszkać z nami. Dobra, tu, tu, chodź tu. Chodź tu. Z tą świnią akurat będzie ciężko, żeby ją tu zaprowadzić. Chodź. Weźmiemy je tutaj trochę, zaprowadzimy. Zwolnię sobie drugą rękę. I to szybko zabuduję. Proszę bardzo, świnie są uwięzione w naszej bazie. Oh yeah, świnie będą <laughs> mieszkać na razie z nami. Ja może jeszcze tutaj zrobię im szybko jakoś tutaj miejsce, żeby one nie miały, żeby one nie musiały żyć z nami. Ja muszę szybko wziąć żelazo i będę musiał zrobić generalnie poza odcinkiem porządek w skrzynkach. Bo syf mam, bo mamy syf. Łopata. Ta tutaj skopiłem sobie trochę dirta. Właśnie specjalnie po to płotki brałem z wioski, aby tutaj trochę zrobić miejsce dla świń. No bo szanujmy się, mieszkać ze świniami to no normalnie prosiak. Normalnie, no nie halo, kto mieszka normalnie ze świniami. Dobra, trochę im tutaj musimy skopać miejsca. Na razie im wystarczy o tyle miejsca, tylko sobie jeszcze to oświetlimy. W następnym odcinku będziemy robić farmę. Gdzie te świnie poszły? Gdzie są te świnie? Co ona tu robi? Halo, chodź tu. Co one tu robią? Świnie mi uciekły. O Jezu, dobra, jeszcze je wprowadzimy sobie i będzie koniec odcinka, chodźcie.
Jak one wyszły, to ja nie wiem, dobra. Musimy wziąć sobie marchewkę, żeby je wprowadzić. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie tu, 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 dobra. Teraz trzeba wziąć sobie płotki. I to zamurować szybko, tak. O tak, właśnie tak. Muszę teraz się stąd wymurować. I proszę bardzo, zamknęliśmy świnię. Mamy teraz świnię w bazie. Proszę bardzo. I tym oto akcentem mogę skończyć dzisiejszy odcineczek. Z tej strony oczywiście był DawideriX. Zobaczcie moje poprzednie filmy oraz widzimy się w kolejnym odcineczku. To było na tyle. Elo!
Konnichiwa.